Cześć, dzisiaj zabieram Was na pokaz Victoria's Secret. No, prawie. Marta Zawiślańska z atelier stylissimo pokaże mi, jak wykonać fryzurę, którą noszą słynne aniołki. Nakładamy piankę, unikamy wszystkiego, co nasze włosy mogłoby obciążyć, czyli odżywka, olejki, maski do włosów.
Pierwszy krok już za nami. Podstawą do tej fryzury jest umycie włosów szamponem niezbyt obciążającym i tutaj Martyna umyła szamponem nawilżającym, żeby te włosy nie były zbyt suche. Następną rzeczą bardzo ważną jest to, żeby nie nakładać masek obciążających ani żadnych olejków, ani mleczek wygładzających. One mają być proste, naturalne, wysuszone.
Suszymy włosy ręcznikiem, suszarką. Możemy je wyciągnąć na szczotkę, ale to nie jest konieczne. Nie łudźcie się, każda modelka Victoria's Secret, niezależnie od tego, jak bardzo ma gęste, naturalne włosy, doczepia sztuczne pasma i my też to zrobimy.
Cienkie pasma o jednym zapięciu wpinamy zawsze z boku i pamiętajmy też o tym, żeby nie było to zapięcie zbyt wysoko, dlatego że później nie będziemy miały wystarczającej ilości włosów, żeby przykryć te nasze doczepy.
Kiedy już włosy mają właściwą objętość, zabieramy się za układanie ich w fale. Kręcimy na lokówkę, a później takie ślimaczki przykładamy do głowy, przyczepiamy wsuwkami i zostawiamy, najlepiej nawet na kilka godzin, tak jak robią to aniołki, które czekają na to, aż będzie ich czas na wejście na scenę. No i to jest moment, w którym modelki idą na makijaż. Ja makijaż już jakiś mam, więc wystarczy, ale powiem Wam, czego się nauczyłam. Po pierwsze, nie nakładamy olejku na włosy. Po drugie, rozdzielamy je, ale niezbyt ostrożnie, bo i tak wszystkie te włosy później mają zrobić taki bałagan, bo cały styl aniołków to jest takie połączenie stylu prosto z plaży, naturalne fale, trochę dopiero co wstałam z łóżka, no ale jeśli macie lustro w domu, to wiecie, że prosto po wstaniu z łóżka wcale nie wyglądamy tak jak aniołki, więc no właśnie tutaj wchodzi cała praca, którą wykonała Marta. Każdy aniołek ma dowolność co do tego, po której stronie ma mieć ułożone włosy i mamy trzy sposoby: na bok, na środku lub na górę.
Fryzura na aniołka Victoria's Secret słynie z tego, że albo robimy przedziałek z boku, albo na środku, albo bezpośrednio wszystkie włosy do góry. Myślę, że my dzisiaj wybierzemy taki look bezpośrednio do góry, dlatego że to będzie efekt bardziej taki sexy na typową taką laleczkę Victoria's Secret.
I czy zrobimy przedziałek z lewej strony, czy z prawej, czy na środku, czy bezpośrednio wszystkie włosy do tyłu, też zależy od nas, w jakiej opcji będziemy lepiej się czuły. Kiedy już ułożyłyśmy, wygładziłyśmy nasze loki, utrwalamy je sprayem elastycznym. Jeżeli ktoś ma ciężkie, proste włosy, możemy użyć lakieru bardziej, mocniej utrwalającego. Pamiętajmy o tym, że ta fryzura musi być luźna, naturalna, miękka. I na koniec, żeby był efekt prosto z Hollywood, musimy sobie nabłyszczyć mocno włosy. Najlepiej sprayem nabłyszczającym bądź oliwką, która nadaje połysk.